Dzień dobry, tego szlifowania ciąg dalszy, ale tam już się zbliżam powoli do końca, tam już światełko w tunelu widzę. Taka porcyjka tym razem. Nie wyszły te poprzednie moje chęci ze sreberkiem, z tym węglem. Wiadomo dlaczego, tłumaczyłem. Szybciutko, nie będę pokazywał samego tam szlifowania, bo to już było. Ja tylko pokażę takie fajniejsze, ciekawsze kamyczki i potem prezentacja po wszystkim. Bardzo ładnie, prawda? Bardzo ładna ta kora. Z dwóch stron jej zatrzymać nie mogę, ale zatrzymam ją z tej strony, ponieważ tu jest ten żużelek. Żużelek, który ostatnio wychodzi fantastycznie. I jeżeli nie będzie niespodzianek związanych z jakimś pęknięciem w środku, to będzie bardzo, bardzo ładny kamyczek. A tak poza tym, o, tu jeszcze taki mam żużel, prawda? On taki jest paskudny z wierzchu, ale jak się tutaj przyświeci, to jak dobrze wyjdzie, to zajrzę w ten jego świat wewnętrzny. Te jego tam szczątki zobaczę, co tam ciekawego, bo tu jest kawałek takiego przejrzystego i będę chciał właśnie poprzez niego zajrzeć tam w te szczątki. Tak poza tym kamyczki różnej jakości, prawda, jak to ostatnio, tu nie ma nic, nowego. I zobaczymy, co to będzie. Na razie tak się prezentuje, to taka jakby malinka, prawda, jakby tak można powiedzieć. Zobaczcie, jaka ta kora przyjmuje takie różne kurcze, różne formy. No kurczę, tak myślałem, w tej postaci ja tego i tak nie zachowam. Malinka, jeżeli chodzi oczywiście o strukturę, budowę, a nie o kolor. Bardzo ładna, prawda? No i co? Ja się zabieram, pokażę po. Tyle dobrego się udało zrobić, uratować. No, garść była przed obróbką oczywiście większa. Co ciekawego? Ciekawe oczywiście zawsze będą dla mnie inkluzje. No i takim pierwszym podejrzeniem inkluzji było tutaj. Pokażę w tym świetle, czy nie pokażę w tym świetle. Okazuje się, że jakieś szczątki roślinne. Bursztynek, jak widać, spękany, więc troszkę mu to odejmuje tej atrakcyjności. I tak nie wiedziałem tutaj u góry, czy to jest kwiatek, czy to nie jest kwiatek. Do końca też nie wiem. Tam roślinki raczej, no chyba. Chyba podświetlone. Może troszeczkę coś tam lepiej pokazuje, ale roślinne, roślinne.
Konkretnie co? Nie mam pojęcia. Ale fajnie, fajnie, bo to zawsze jest atrakcja. Taka jedna wielka niewiadoma, jak się znajdzie albo jest podejrzenie, to potem się robi z takim, wiecie, nadzieją, że to coś nie wiadomo co. No ale i tak, jakby nie było nie wiadomo co, to zawsze coś jest, prawda? A bursztynek taki popękany, a ma w sobie coś. Tu też tak patrzyłem, szukałem, może coś znajdę. No dużo żużla, ale jako tako życia w nim tyle, co na Marsie chyba. Tak bym to powiedział. Nie widzę nic konkretnego. Materiał roślinny, pęcherzyki, ale bardzo ciekawy, bardzo. W tym, którym tak mówiłem, że tam z boku jest tylko przejrzysty, a reszta to jest materiał. No zobaczcie. Materiał jest, kurczę, ale jaki fajny. Jakaś gałązka na pierwszym planie. Korzonek, nie wiem. Łodyżka może. No i tak się przesuwam, no to widać tego świata roślinnego znacznie więcej. Nagromadzenie jest tak duże, jak gęste krzaki. Co tam konkretnie? No kurczę. Nie mogę więcej przyszlifować, bo to u góry co jest, łączy się praktycznie z tamtym. I nic mi to nie da, że będę to ścierał. Nie wytrę tego. Więcej zajrzeć ja tutaj już nie mogę. Może wy coś tam wypatrzycie. Ale fajnie, fajnie. Także jak macie, mówię do tych, którzy mają bursztyny, szlifują czy tam zamierzają, nie lekceważcie żużelków. One są bardzo, bardzo ładne. Bardzo ładne. Zwłaszcza takie, gdzie jest troszeczkę tego bursztynka prześwituje, przejrzysty. Można przez niego zajrzeć w głąb. A w głębi no fajne rzeczy, fajne rzeczy. Tak poza tym w kamyczkach przejrzystych z tą korą, prawda, no to wiadomo, efekt piękny, coś co warto zachować. To zawsze ładnie wygląda i zawsze oko cieszy. Ten kamyczek dosyć taki nietypowy szlif, ale dobrze, że cokolwiek udało się uratować. Jest taka chmurka w środku, jasny. Dobrze, że cokolwiek udało się uratować z niego, że powstał chociaż taki, ponieważ no, czekało go coś takiego. To jest drugi taki podobny, tylko tu pęknięcie było przez cały bursztyn, tam tak powiedziałbym do połowy. Tam się udało uratować, tu nie. To jest jeden z trzech. Jeden z trzech, który się nie udało. Ten popękany się okazuje. Dalej go nie robiłem.
No i ten, który ma u góry widać pęknięcie, schodzi w głąb, też już go nie robię. Malinka, malinka, która wyszła w sposób taki podwójny, to znaczy, o, tak to wyszło, paproszki, paproszki, pyłki, tak to wyszło. Częściowo trzeba było zdjąć, częściowo mogłem zostawić. Dzięki temu, że zdjąłem, widzę tą korę z drugiej strony i jest atrakcja i z góry, i z dołu. Bardzo ładnie wyszedł. A tak poza tym czysty, przejrzysty. I gdyby nie ta kora, to mówiąc szczerze, nie byłoby na czym oka zawiesić, a tak piękny kamyczek, prawda? No i kolejny taki z tych z korą. Tu troszeczkę tych zagłębień zostawiłem. Bez sensu jest usuwać, skoro są bardzo głębokie. Niech sobie są. Atrakcja będzie i z dołu, i z góry. No i tak bym powiedział, a tu jeszcze miałem pokazać. Ten taki cały był surowy, w jednym kawałeczku. Postanowiłem go zrobić, wybrałem najbardziej równą ściankę, bo to takie mocne zagłębienia to wiadomo, to szlifować chcieć to po prostu za dużo kamienia odejdzie. A tu proszę bardzo, jaki piękny wyszedł. Super, super kolorki. Przeświecę go. Odrobinkę, prawda? Ale bardzo ładny, bardzo ładny. Ten chyba najbardziej mi się podoba. No i tak to wygląda. Wszystkie kamyczki. Wymiary takie kształty, bym powiedział, kształty wielkości. O, wielkości są po prostu pierścionkowe raczej. Jest fajnie, wyszło coś. No i cóż, ja Wam dziękuję bardzo. Tego szlifowania też nie pokazywałem, bo bez sensu. Mam takie dwa większe kamienie jeszcze, bursztyny, i w nich pokażę, jakie tam zabiegi zrobię, żeby je po prostu uratować. A w tych małych po prostu jechałem i tyle. Ja dziękuję bardzo. Miło będzie, jak zostawicie ślad po sobie. Kto nie zasubskrybował, bardzo proszę. Czegoś się może nauczyć, czegoś się może dowiedzieć, może się przyda, a to jest wiedza za darmo. Także ja dziękuję, do zobaczenia.